Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób wykonać izolację przeciwwodną strefy cokołowej, ponieważ jest to bardzo istotne miejsce, o którym wiele osób nie wie albo po prostu tego nie wykonuje. A jeżeli coś z tego odcinku wyniesiecie dla siebie, to pamiętajcie o subskrypcji i zaczynamy dzisiejszy materiał. Domino, włącz play. Zacznijmy może w ogóle od tego, po co to robimy. Jak to mówią, ryba psuje się od głowy, a dom od cokołu. No i oczywiście niektórzy mogą powiedzieć, że przecież kiedyś tego się nie robiło i znaczna część budynków nie posiada takiej izolacji. No ale ludzie kiedyś też nie mieli zębów, a w sumie to żyli. Przyjęło się, że wszystko, co jest w ziemi, powinno być zaizolowane, czyli na przykład fundamenty, które oczywiście zawsze czymś tam smarujemy i w jakiś sposób je izolujemy przeciwwilgociowo. Strefa cokołowa budynku jest najbardziej narażonym fragmentem na działanie wody. Spływający deszcz po elewacji, oknach, topniejący śnieg, mycie kerczerem czy same wahania temperatury i skropliny zawsze zaczną atakować strefę cokołową budynku jako pierwszą. Wariantów na izolację jest wiele, ale ja pokażę Wam jeden z najprostszych i najskuteczniejszych moim zdaniem patentów. Zacznijmy od tego, że na całym moim fundamencie, aż od ławy przez ściany, mam wykonaną izolację ciężką przeciwwodną masą K M B. W tym przypadku akurat produktem Nextler Bitflex jeden K P. Ściana fundamentowa wychodzi ponad poziom gruntu i tutaj widzicie jej granicę jako ten czarny wymazany bloczek. Następnie na niego idą dwie warstwy papy, no i gazobeton, z którego do góry stawiamy ścianę. I właśnie na tym fragmencie powinniśmy się najbardziej skupić. Generalnie mówią, że przeciwwodna izolacja cokołu powinna być na około trzydzieści do pięćdziesięciu centymetrów od poziomu gruntu. W moim przypadku mamy właśnie gdzieś tam jakieś czterdzieści centymetrów, w zależności od miejsca na budynku, bo działka nie jest równa, co zresztą w przyszłości nie ma znaczenia, bo i tak będzie opaska i wszystko wyrównane. Istotne jest natomiast to, abyśmy wiedzieli, gdzie jest poziom zero podłogi, a u mnie wychodzi on mniej więcej jak zaczyna się biały bloczek, więc izolację pociągnę od tego poziomu na dwadzieścia cztery centymetry, czyli wysokość bloczka plus mały zapas. Budynek posiada też wiele słupów żelbetowych, które były dolewane już po tym, jak zrobiłem izolację fundamentów, dlatego również ja będę musiał pociągnąć izolacją poniżej poziomu gruntu. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, to poodcinać wystające kawałki papy na zewnątrz oraz przejrzeć w żelbetowych elementach, czy nie ma jakichś dużych ubytków. Ewentualnie, tak jak u mnie, olać po prostu ten temat i wszystko zamazać bitflexem, ale oczywiście w granicach rozsądku. Następnie wypadałoby oczyścić te ściany i X P S-a czy tam styropian z gruzu, piachu. Chodzi o to, aby nie przenosić pacą z syfu z gruntu po prostu na ścianę. Ważnym etapem, którego nie możemy pominąć, jest gruntowanie ścian, w szczególności przy gazobetonie, który ma bardzo dużą chłonność. I tutaj grunty będą różne w zależności od systemu czy producenta, którego wybierzecie. W moim przypadku jest to primer rozcieńczony z wodą pół na pół, Oczywiście tak na oko. Istotne jest bardziej, z jakiego materiału są murowane ściany, bo na przykład gazobeton jest bardziej chłonny, więc grunt można rozcieńczyć, w odróżnieniu na przykład do pustaka ceramicznego. Gruntuję cały budynek naokoło przy użyciu pędzla ławkowca na wysokość lekko ponad pierwszy bloczek. Omijam jednak miejsca przy oknach, ponieważ mają tam być założone później takie membrany do szczelnego montażu, a dołem fartuchy z E P D M i na tym etapie nie wiedziałem, czy produkty na bazie bitumu, jak właśnie Bitflex, połączą się z tym, co chcieli dać chłopaki od okien, więc postanowiłem nie ryzykować, ale potem pokażę wam, jak to wszystko ładnie połączyć. Następnego dnia, jak grunt wysechł, przeszedłem do kładzenia pierwszej warstwy docelowej izolacji. Używam masy K M B na bazie bitumu, która jest potwornie brudząca, a jedynym, czym ją można zmyć, to benzyna. Dlatego ciuchy praktycznie będą jednorazowe, a za mieszadło użyłem kawałka wygiętego pręta. Masę warto bardzo dobrze wymieszać, ponieważ na dole zbiera się w wiadrze bardziej taka płynna konsystencja, a u góry gęsta, że węża nie wbijesz. No i, no i potem przy nakładaniu im mniej w wiadrze, tym bardziej rzadszy materiał i zaczyna on spływać i jest tak niefajnie. Prawidłowo masę powinno się nakładać w dwóch warstwach przy użyciu pacy zębatej, tak aby finalnie po zaschnięciu obydwu warstw mieć te cztery milimetry, a to nam zapewni wodoszczelność. Ja nie lubię nakładać tego zębatą stroną, jakoś tego nie ogarniam, dlatego od razu idę na gładko, z tą różnicą, że dbam o to, aby nie zaszaleć z grubością, a że Bitflex ma w składzie takie jakby styropianowe kuleczki, dokładnie nie wiem co to jest, to traktuję je jako ziarno i na ich grubość kładę właśnie warstwę. Staram się wyprowadzić masę od samego dołu, czyli od styropianu X P S A, przez bloczek fundamentowy, następnie warstwę dwóch pap, zaprawę, która leży na papach, no i finalnie na bloczek z gazobetonu z lekkim tam jedno-dwucentymetrowym zapasem ponad niego. Tak samo nanoszę masę na żelbetowe konstrukcje poniżej poziomu gruntu. Czasami nie jest to do końca proste zadanie, ponieważ fundament mamy już zasypany, no i nie ma jak podejść pacą, więc staram się robić to kielnią jak najgładziej potrafię. Warto jest się skupić na miejscu, gdzie położona została papa i zaprawa. Tam jest troszkę, że tak powiem, na minusie, bo zaprawa jest węższa niż bloczek i powstaje taki dołek. Tak naprawdę, jakby to zrobić tak, wiecie, super zgodnie ze sztuką, to można by ten fragment wyrównać jakimś tam tak zwanym szlamem czy innym dziadostwem, jakąś zaprawą, ale ja po prostu ładuję tam masę K M B, tylko że pamiętam o tym, aby nie zrobić jej za dużo, bo po prostu wtedy zaschnie ona tylko od zewnątrz, tworząc taką skórkę, a w środku dalej będzie płynna, a tak nie może być. No i dzień kolejny, gdzie lecimy z kolejną warstwą Bitflexu. Akcja identyczna jak poprzednio, czyli nakładamy masę na grubość tego pseudoziarna, przy okazji kontroluję ewentualne ubytki czy zgrubienia, które od razu rozsmarowywuję. I tutaj znowu powtarzam, element tam, gdzie mamy papę i zaprawę, jest najważniejszym, ponieważ w sumie to tam będzie najbardziej narażone miejsce na przenikanie ewentualnej wilgoci, a jak połączymy Bitflex z tą papą, to nam się tworzy taka przepona, to samo co robiliśmy na ławie fundamentowej.
No i minęło troszeczkę czasu, okna już mamy wstawione i teraz etap, że tak powiem, mojej kontroli. I zobaczcie, że mamy wszystko zaciągnięte do wysokości pierwszego bloczka na dwie warstwy. I zobaczcie, jakie to jest cienkie. Mimo to, że jest cienkie, to jest wytrzymałe. I co jest najważniejsze, nie lepi się, jak się tu wciska palca, gdzie więcej szło tego siuwaksu, to on po prostu nie sprężynuje, nie przebija się. I tu jest taki problem, który zauważyłem już jakiś czas temu, że jeżeli da się go za grubo albo na słońcu, co też jest niezgodne z tym, jak się powinno to robić, to istnieje takie ryzyko, że on się utwardzi z przodu, a w środku będzie dalej płynny i wtedy po prostu trzeba go przebić, rozciągnąć, to rozsmarować, popoprawiać, bo on nigdy wtedy, no nie wiem czy nigdy, ale generalnie raczej nie zwiąże. Tu są dwa rodzaje folii. Jedna, znaczy folii, no jedna to jest taka membrana zastosowana, a druga to jest taki E P D M i nie wiem, czy to się po prostu połączy z Bitflexem. Zakładam, że raczej tak, ale nie chcę narobić bidy, więc po prostu pozostawiałem odejścia. No i teraz chcę zrobić pewien test. Przeprowadziłem więc test, czy Bitflex, czyli w sumie bitumit, połączy się z membraną E P D M, która jest taką, nazwę to gumą. No i powiem Wam, że tak, połączy się bez problemu. Bitflex nie ścieka, trzyma się membrany, ale jeśli chcielibyśmy tę membranę przykleić na Bitflex, no to nie ma opcji. Nie ma on takiej nośności akurat z tym materiałem. Czyli bitumit na E P D M spoko, ale pod warunkiem, że ma być on warstwą wierzchnią, a nie klejem. No i teraz jeden z najbardziej narażonych na ewentualne przecieki elementów budynku, czyli fragment pod oknami balkonowymi. U mnie zrobiliśmy to w taki sposób. Najpierw idzie fartuch z membrany E P D M, która nie dość, że ma swój własny klej od dołu, to jest jeszcze po obrysie sklejona specjalnym uszczelniaczem. Następnie jej boki łączone są z membraną od szczelnego montażu, czyli po bokach okien, w taki sposób, że zostały wymazane E P D M-em w płynie, co stworzyło dodatkowo uszczelnienie narożników. Ja oprócz tego dokładam jeszcze moją masę K M B, ale jak już wiecie, masa bardzo mocno brudzi, więc najpierw okleiłem sobie wszystkie okna. Później wyciągnąłem wycięte pod skosem kawałki X P S a, który został chwilowo usunięty po to, aby właśnie ta membrana E P D M połączyła się z pionową izolacją ściany fundamentowej, co zapewnia nam ciągłość izolacji i to jest bardzo istotne. No i po całej długości na wysokość bloczka kładę właśnie Bitflex, oczywiście w dwóch warstwach. To samo zrobiłem również pod drzwiami wejściowymi. Odcięte fragmenty X P S-u przykleiłem na Bitflex, ponieważ on też do tego służy. No i kilka dni później przyszli panowie od ocieplenia i w strefie cokołowej przykleili właśnie na Bitflex styropian E P S, czyli tak zwaną akwę odporną na wodę. I tutaj musicie pamiętać o jednej rzeczy. Jeżeli wykonacie swoją izolację właśnie na czymś na bazie bitumu, to nie możecie do tego styropianu do niego przykleić zwykłym klejem takim do styropianu, bo to się nie będzie trzymać. Kleimy właśnie na Bitflex i nawet gdzieś przeczytałem, że jeżeli to są jakieś duże wysokości tych cokołów, to można zakołkować. Ja tego nie robię, ponieważ uważam, że nie po to kładę izolację, aby potem ją przerywać kołkami, no ale tak było w karcie katalogowej. Więc pamiętajcie o tym, że styropian kleimy na tą masę K M B, bo inna opcja raczej się nie będzie trzymać. Nie testowałem. Moim zdaniem nie ma też teraz bata, aby gdziekolwiek pojawiła się woda, bo nie dość, że mamy membrany pod oknami, to dodatkowo na nie idzie izolacja z masy K M B, czyli w sumie Jakub wykonał taki basen. Oprócz tego cały budynek w strefie cokołowej jest odizolowany na wysokość bloczka. Tak więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli w jakiś sposób Wam pomogłem i widzimy się w następnym filmie. Cześć. A piekła nie ma.